Dobra. Rocznica pierwszego filmiku. Jego rocznica, no. Z Filipem chciałem zrobić, otworzyć to, ale no. Grzybek nie mógł dziś wyjść. No, to jest w sumie tyle, pierwsza rocznica. To jest most taki wymyśliliśmy. Nie jest najlepszy. Trochę ciężko się po nim przechodzi. Ja i Filip wczoraj sami na nim pracowaliśmy z godzinę. A i mieliśmy by, mie, mo, mieliśmy być dziś z Tomaszem, Maxem i innymi, aczkolwiek oni są gru-, menelami i gregasami i nie wyszli, bo im się nie chciało. Miksturka tak wygląda. No, pysznie jak zawsze. I ktoś z jakiegoś powodu ruszył prawie wszystkie nasze rzeczy stamtąd tutaj. Tu jest jedna paleta. O, i tu jest druga. Tu trzecia, i tu parasolka, i kłody nasze. Nie wiadomo czemu. A ostatnio tak mało filmików, bo za często nie chodzimy na upgrade, a jak chodzimy, to albo na krótko, albo cały czas jesteśmy zajęci, nie mamy... Ja nie mam... Albo raczej ja nie, nie pomyślę, żeby wyciągnąć telefonu i nagrywać. No co, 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 no, co jeszcze, no. To raczej wszystko na tą porę. Most będzie oczywiście ulepszony. Jutro spróbuję się wrzucić jakiś, spróbuję jakiś filmik wrzucić. To był głupi pomysł, ciągnę to. O, dobra, niech sobie siedzi. No, tu jeszcze z naszych, naszych śmiesznych, yy, śmiesznych momentów. Ten filmik został sprywatowany. Tak, tak chyba się tak to mówi. Zrobił się, o, niepubliczny, ponieważ Daniel nie chciał, żeby był publiczny, w skrócie. Ale to taka trochę długa historia. No, to tyle. To żegnajcie.